Nie miałem z nim okazji gadać, ale...
Ale no znasz.
Tak.
To z nim też się spotkałem, co nie?
To pokczam.
No, mówię, z tobą też bym mógł, nie? Tylko no, gdzie ty mieszkasz?
<laughs> Podkarpacie.
Daleko.
No właśnie.
Ja bym tam zwiedzał, to może by, no, to byśmy się spotkali, nie? Ale nic nie wiadomo. Kurnik ostatni.
Dobra, jeden zdjęty. No i pięknie.
Dobra.
W ogóle gości mi się tak fajnie w okienko wychylił.
Ja takiego Lucky Shota trochę wyrwałem. To mówię, jakbyś do Białegostoku wpadaj. Ja, znaczy, no, jeśli to był weekend, nie?
No najlepiej by byłoby weekend, tylko że wtedy musiałbym sobie by ten...
To...
Piątek i poniedziałek sobie wziąć wolno najlepiej. Oho.
Mhm. Rampa. A, czekaj, to ty pracujesz sam, tylko ty, tak?
Yep. What the fuck? Ej, co jest, kurwa?
A tam tata nie pracuje?
Takie... Choroba ciągle siedzi tego.
A, okej. Rozumiem.
Tylko pytanie, czy ja teraz nagrywam to, bo... Dobra, chuj. Jak się nagra, to się nagra, jak nie to.
To nie będziesz stawiać najwyżej, bo wytniesz, jak tam chcesz.
Szczerze, jak tak nie chcę się bawić tak wycinanie.
Ej. Mhm.
Nie
Rozumiem. Pisz, no, mów. Rozumiem.
38. No teraz nagle nie wiem. Chyba jeden miał kurwa, nie wiem, laga.
Mm. Ale wiesz co, no, współczuję tobie jednak.
Nie wiem, wiesz co, nie chcę szukać kurwa atencji. Trochę tak kurwa rozumiem, jak ktoś mi tak powie, że tylko szukam atencji, bla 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 i mi mają gorzej. To tak, zgodzę się, ale to kurwa jak niektórzy tylko mają kurwa patole w domu, no to...
Znaczy wiesz, teraz znam twój punkt widzenia, tak? No to... No to wiesz. Nie masz najfajniej, nie?
Najlepiej to kurwa sobie uciec kurwa i z kimś i to najlepiej zacząć wszystko od nowa.
O, ty. Niestety to nie film.
No niestety. I co znowu to robi gości?
Kurnika WP.
AWP, czekaj, czekaj.
Nie, scout, scout.
Pilnuj, pilnuj, pilnuj tam go.
AWP.
Dobra, zdjęty.
No dobra.
Pięknie. Bo już miałem, że tam, miałem rzucać już kurnik tego Mołotowa, żeby tam coś go wykurzyć, ale...
No i... <laughs> Ale udało się.
A to ty masz młodsze z rodzeństwa, tak?
Tak, <laughs> najstarszy.
Oj.
Ohoho! Ohoho, tak jakoś ja go się nie spodziewałem.
Dobra, nie szkodzi. 27 mniej ma jeden.
Czemu akurat teraz? 26 mu zabrałem. Boże, dzieci!
Nie należy.
<laughs> Tak. Mówi to gościu, który pisze S. A kto pisze S? Dzieci. Tak. Twój stary. No, faktycznie dzieci.
A,
Nie. Ojojoj.
a nawet nie chce mi się pisać. A to od września nie będzie. Nie będzie miał lepiej, co? Bo jeszcze szkoła.
Wyjaśniony.
32 mniej.
Czyli...
Nice, pięknie.
Pięknie.
Po prostu nie odpisujmy. Nie wiem, czy słyszałeś, ale mówiłem, że od września nie będzie miał lepiej.
Wiem, słyszałem. No, przerąbane będę mieć jednym słowem. Ale no cóż. Tak sobie wybrałem.
O kurde, okienko. Co to miało być? Brawo! Jest zarąbiście.
To są dzieci. Znaczy wiesz, to że to jest jakieś 16 lat, ale wiesz, takie no, gimpusy?
<laughs> Chodź na DC, ale będzie zdziwiony.
Co nie?
Chyba idą u mnie. Rampa.
Okej. Nice.
Jeszcze jeden. Pakę ma. Świetnie. Właśnie tak teraz zauważyłem, jaką mają fajną nazwę teamu. I no widać, że to są kurwa jakieś niedojeby. Masne byczki.
Mocne byczki, key drop.
Jeszcze step. No.
Jeszcze, no, widać, jak ten się wyraża.
Wiesz, najlepiej dać takim, wysłać takie dzieci do takiego obozu, ale takiego dla takich dzieci spierdolonych umysłowo jak mienia Kamusia.
Coś tam jest, znaczy nie wiem, ile trzeba mieć IQ, żeby tak pisać, nie?
Tak, takich rodziców się...
Nie wiem, co to daje.
No właśnie, tak rodzice pozwalają im takim dzieciom na wszystko. A potem dziwi się, że mu...
Coś tym.
Dobra, jeden zdjęty. Chyba będzie drugi. Ale wiesz co, możesz podchodzić.
Drugi u mnie. Znaczy nie, wiesz, wolę zostać, bo nie wiem, gdzie on jest.
Okej.
Znaczy wiesz, no tak to jest jak rozpuszczony kidos, nie?
Oj, kurde. U mnie mam podobnie. O, to było. Dobra, fajnie.
No, wiesz, pozostaje współczuć, nie?
Przynajmniej z tobą tak nie jest.
Wiesz.
S! <laughs> Przegrywali, o jest.
Ty no wiesz. Klasyczna 0,5 to klej pali, nie?
Tak. W ogóle byłem ostatnio świadkiem,
No.
że nie wiem, chłopak ile może, 0,6, nie, może nie 0,6, 0,8. Kurwa mnie się pyta, czy ja mu kupię piwo.
No.
O, już wyszedł jeden, oj, oj, oj. Ja już takie mówię, ja takie już mówię, że ja nie będę mu kupował, ja nie będę w tym brał udziału. O, brawo.
Dobrze.
I ja już takie mówię, nie chcę, ktoś inny ci kupi, ja nie będę nic kupować komuś.
Pirksowo.
Nie jestem aż taki głupi.
No. Znaczy, no dobrze postąpić dla dzieciaka kupować. A nie, nie piję i nie będę pić chyba nawet.
I prawidłowo, weź. Znaczy tam na 18 tam może się tam zielony napić. Aha, już wyszli, każdy wyszedł.
Ale no wiesz, to co innego, co nie? Tak wiesz, tak bez okazji picia, tak no.